Takich trochę dających po uszach rowerzystom, którzy zachowują się wbrew przepisom, którzy łamią przepisy drogowe, narażając życie swoje i narażając też życie kierowców.
No, z tym narażaniem życia kierowców to troszeczkę bym może tutaj nie przesadzała, jednak ten kierowca samochodu jest bardzo obudowany i po, po to przechodzi się wszelkie crash testy, żeby wytrzymać zderzenia z twardszymi obiektami niż rowerzysta.
Aha. Mhm. Mhm.
E, powiem szczerze tak, e, zachęcamy do tego, żeby e, na pewno przy takiej porze, jak już mamy teraz, listopadowej, e, mieć to oświetlenie, które jest wymagane.
Mhm.
Naprawdę spotkanie Batmana, czyli rowerzysty nieoświetlonego, nawet dla mnie na drodze rowerowej, jest większym zagrożeniem e, niż, e, niż oni sobie po prostu z tego zdają sprawę, ponieważ niestety, przy, jeżeli jest to szczególnie ulica, droga rowerowa biegnąca przy ruchliwej ulicy, nie jesteśmy w stanie na słuch wyłapać takiego rowerzystę, który pojawia się albo z tyłu i nas wyprzedza, albo jedzie z przodu z dużą prędkością. Naprawdę nie róbmy sobie tego nawzajem. Powiem szczerze tak, można co do, co do tego łamania przepisów.
Mhm.
Ja też spotkałam się z, wielokrotnie z taką uwagą, że po przejeździe rowerowym powinnam rower przeprowadzać, że nie mogę...
Mhm. Po przejeździe rowerowym?
Tak, tak, naprawdę jest to bardzo częsta uwaga, która trafia się ze strony kierowców. No, minęło praktycznie półtora roku od wprowadzenia tej nowelizacji, która daje pierwszeństwo na przejazdach rowerowych i trzeba przyznać, że kierowcy nadal sobie troszeczkę z tym nie radzą, że właśnie jadąc przez przejazd rowerowy ma się pierwszeństwo.
Mhm. Mhm.
Ja już nie wspominam o tym przeprowadzaniu, ale nawet o tym, że tak jak powinni przy skręcaniu w ulicę poprzeczną ustąpić miejsca na przejściu dla pieszych, tak też powinni ustąpić miejsca na przejeździe. No powszechne jest na przykład,
Jeszcze powinni, bo nie wiem, czy pani słyszała o planach Platformy Obywatelskiej, która chce zmienić ten przepis właśnie przy tym skręcie.
To znaczy, słyszałam, że już ten pomysł upadł, na szczęście był.
Na szczęście.
Jeżeli, jeżeli nie staną znaki przed przejazdem rowerowym, bo takie są sytuacje, na przykład w Olsztynie, gdzie przed przejazdem rowerowym przez ruchliwą ulicę postawiono, o ile się nie mylę, znak stopu, no to tutaj, jeżeli nie ma tych wskazań właśnie, nazwijmy to lokalnych, to wówczas rowerzysta nadal będzie miał pierwszeństwo, nie będzie musiał ustąpić tego pierwszeństwa. No jest to zupełnie odwrócenie tych zasad, które mamy w konwencji wiedeńskiej, więc nie wiem, skąd wziął się ten pomysł.
Mhm.
Na szczęście upadł był.
Upadł. I bardzo dobrze. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu pani Kamili Sapikowskiej.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że dzisiaj Państwo również panią Kamilę Sapikowską zobaczą na żywo. Wystarczy się wybrać na Stary Rynek o godzinie osiemnastej, osiemnastej trzydzieści czas start i będzie można uczestniczyć w setnej masie krytycznej. To naprawdę wyjątkowe wydarzenie, więc tym bardziej zachęcamy.
Zachęcamy również do jazdy na rowerze, póki jeszcze jest pogoda. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.
Drodzy Państwo, teraz chwila przerwy, no i wreszcie prasa.
Sprzęt wysokiej klasy dla prawdziwych mężczyzn. Dystrybutor narzędzi profesjonalnych marek King Tony, Yato oraz Jonesway. Sprawdź na w w w kropka walmarplus kropka p l.
Hawet Hotel Resort and Spa Dźwirzyno. Biznes i relaks w pięciogwiazdkowej oprawie. w w w kropka hawet hotel kropka p l.
Internet dwadzieścia pięć megabajtów, jedyne sześćdziesiąt dziewięć złotych, tylko w Tesat bez dodatkowych kosztów.
Sen rozkoszy, podniebienia i ciała. Wejdź na w w w kropka wzgórze toskanii kropka p l.
B T M to przedsiębiorstwo zajmujące się budową mieszkań, obiektów biurowo-usługowych oraz przemysłowych. Zatrudniamy wykwalifikowaną kadrę pracowników, która gwarantuje wysoką jakość i terminowość naszych realizacji. B T M. Budujemy Twoje mieszkanie. w w w kropka b t m kropka poznan kropka p l.
Skąd to masz?
Z bankomatu. Nie bawię się w lewą kasę.
Nie kłam, mamy tego więcej.
Niczego mi nie udowodnicie.
Hm. Jesteś tego pewien. Jesteśmy po ekspertyzach.
Ale jak na to wpadliście?
Lepsze od oryginału.
Wiadomo, klasik.